Dzień dobry szanownemu Państwu. Jesień za progiem, a w zasadzie to już na progu. Pojawiły się więc kurki, których ja jestem fanem. Jestem również fanem pizzy, więc w dzisiejszym odcinku zapraszam szanownych Państwa na pizzę z sosem kurkowym, yy, śmietanowo-kurkowym. Znaczy pomidory tam też będą, ale w innej formie niż sos. Ja co roku mniej więcej o tej porze chodzę na kurki, no bo w tym lesie moim to z prawdziwkami tak średnio. W sumie jakbym chciał również inne grzybki zbierać, to też musiałbym iść nie sto pięćdziesiąt metrów od domu, tylko myślę, że gdzieś z pół kilometra musiałbym śmigać, bo tam dopiero jest taki wyższy las, no i tam dopiero są takie grzybki inne, jak prawdziwki na przykład, jak podgrzybki w większej ilości. No generalnie tutaj w mojej, w tej najbliższej części to tak, są kurki. I jak są kurki, to jest ich bardzo dużo, rzekłbym, że wysyp, bo w tej drugiej, dalszej części lasu też są kurki.
Kurki to stanowczo są jedne z najbardziej moich ulubionych grzybów, albo w ogóle najbardziej ulubione grzyby i zdaje się, że trzeba będzie się przejść w głąb lasu na te dalsze stanowiska, bo tutaj to widzę, że jest ogrom.
Są y, opieńki, jak jest wysyp, to można workami przynosić, sto pięćdziesiąt metrów od domu. Y, I co tu jeszcze jest takiego? A kania, no kania rośnie, bo kania generalnie rośnie wszędzie na obrzeżach lasu, no to u mnie też na obrzeżu lasu kania również rośnie, chociaż ja z tą kanią tak średnio, bo u nas w domu raczej się kani nie jada. Więc kurki myję, oczyszczam pędzelkiem, podsmażam na masełku, tym razem bez dodatku soli, bo sól będzie w cieście i chciałbym, żeby ten sos był ogólnie bardziej słodki i grzybowy, a nie słony. Więc duszę kurki na maśle, dodaję śmietanę trzydziestkę, no i pieprz biały do tego jeszcze. I finito, to jest cały sos. Sos tak samo jak zadaje się sos pomidorowy na, na spód pizzy, na dno pizzy, bo spód jest z drugiej strony, czyli na dno pod ser. To ja tam położyłem e, mocno zredukowany sos kurkowy, czyli mało tego sosu skondensowany i sporo grzybów. Na to poszła sucha mozzarella, no i to w zasadzie tyle, to cała pizza, czyli taki ostro grzybowy, śmietanowy sos, do tego ser mozzarella przypieczony i w tym piecu kopułkowym gdzieś około czterech minut spędził, spędziła ta pizza. Teraz o cieście trzy słowa, a może trochę więcej niż trzy słowa. Ja raczej tak na co dzień to robię na oko ciasto. Staram się mniej więcej pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt pięć hydratację dawać. Hyd-, Hydrację, hydratację. Do stu procent mąki dodaję od pięćdziesięciu ośmiu procent do sześćdziesięciu pięciu procent wody. Do tego sól i czasami olej. Najczęściej, jeżeli chcę, żeby pizza była powtarzalna i chcę, żeby ten procent wody w mące był odpowiedni, to korzystam z kalkulatora Klubu Miłośników Pizzy, dlatego że mam go dodanego na pulpit w telefonie. Gdzie to jest? O, tutaj jest. Tu, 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 tu. I ten kalkulator jest w formie mm, strony W W W i można sobie tutaj wpisać, ile się chce kulek i o jakiej masie i ile tej wody. Hydracja, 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 czyli ilość procentowa zawartość wody w cieście. Czy mamy zaczątek, ile chcemy drożdży dodać, czy chcemy dodać olej, czy jakiś inny tłuszcz. To, to wszystko tutaj jest w tym, w tym kalkulatorze. Jest też kalkulator, który jest osobną aplikacją, no ale ja tej aplikacji nie mam, bo korzystam z tej aplikacji webowej. No więc jeżeli już potrzebuję mieć ściśle określoną mm, wilgotność tego ciasta, to korzystam z tego kalkulatora, ale najczęściej jednak robię po prostu na pałę. Z doświadczenia już wiem mniej więcej, jakiej konsystencji to ciasto ma być. W przedziale od pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu pięciu procent hydracja. Mąka oczywiście przyszła włoska. Jak co jakiś czas kupuję taką większą ilość włoskiej mąki do napoletany. I ja, ja ogólnie jakimś tam mega fanem tej włoskiej mąki nie jestem. To znaczy jestem, jeżeli chodzi o jakby jakość tego ciasta, strukturę tego ciasta, to ona jest ideolo, ideolo. Natomiast ona mi średnio smakuje. I próbowałem już naprawdę bardzo wielu mąk z różnych młynów, no, no i tak średnio. Jak już pomieszam te mąki, no to już jest dużo lepiej. Także ogólnie najczęściej to sięgam po taką mąkę typu zero zero, na przykład z Biedronki, tą w zielonym opakowaniu, ale jeżeli chcę napoletane, napoletane albo coś w stylu napoletany zrobić, no to jednak z włoskiej mąki, bo ta struktura tego ciasta jest inna. Albo po prostu mieszam tą mąkę zero zero, tą polską mąkę, albo mąkę do pizzy, albo mąkę sześćset pięćdziesiąt też mi się zdarza, razem z tą mąką włoską zero zero. Z tych wszystkich mąk włoskich to chyba najbardziej właśnie ta czerwona Cinque Stagioni mi smakuje. Cinque Stagioni z tą dużą piątką na, na worku.
Kto powiedział, że do białej pizzy nie możemy wrzucić kilku pomidorków z foliaczka? Mam tutaj takie pomidory, które są takie brązowe.
Koktajlówki. W sumie to mi tych koktajlówek, w sumie mi te koktajlówki tak nie wyszły za bardzo w tym roku, bo w sumie to je zjadły ślimaczki, jak jeszcze były malutkie. Ale na przykład te brązowe mi wyszły, więc je sobie podskubuję i w tym odcineczku wrzucimy je do pizzy.
Ciasto z niewielką ilością drożdży powinno dojrzewać co najmniej dwadzieścia cztery godziny, przynajmniej ja tak uważam, bo wtedy to ciasto jest lepsze i smaczniejsze, mimo tego, że mniej mi smakuje z tej włoskiej mąki, ale lepiej mi smakuje ciasto, które jest, które przefermentowane jest w niższych temperaturach i dojrzewało przez te dwadzieścia cztery godziny uf. Więc przygotowuję z reguły sobie wcześniej to ciasto i tak też było tym razem, czyli gdzieś około trzech godzin w tej takiej kupie całe ciasto dojrzewa sobie w temperaturze pokojowej. Potem wrzucam ją do lodówki, tą kulę, i czekam do drugiego dnia i wcześniej przed wypiekiem jakieś sześć godzin wyciągam z lodówki. Czekam, aż się ogrzeje, dzielę na mniejsze kąski, takie jak chcę, gdzieś mniej więcej dwieście do dwieście dwadzieścia gramów, bo tak mniej więcej wchodzi na e, średnicę tego pieca kopułkowego i fajnie się wtedy nie przypalają się ranty za bardzo. No chyba że bardzo wyrośnie, to wtedy zawsze się przypali. Ale tak mniej więcej dwustugramowe, dwustu, dwustu dwudziestogramowe te, te placki sobie wypiekam. Szybki sos do tego, no tylko trzeba nałazić się za tymi kurkami, chociaż kurki teraz pojawiają się nawet w Lidlach i w innych Biedronkach w paczkach dwustupięćdziesięciogramowych chyba, tak? Nie wiem, czy ktoś rozwiązał ten zasadniczy problem, w jaki sposób uprawiać inne grzyby niż pieczarki w pieczarkarniach. To teraz może są kurkownie, bo te kurki są takie czyściutkie i takie równiutkie, że teraz są uprawiane przez kogoś.
A tu jeszcze coś. Zamiast bazylii wrzucimy sobie dorodny szpinak, który wcinają również ślimaczki. Ale niektóre liście są takie, że nawet po nich tego nie widać za bardzo. Będą ładnie na placku wyglądać.
Mówiłem o pomidorach, no bo do takiej pizzy jakby, żeby dodać trochę kwasowości, bo sól jest w cieście, słodycz jest w grzybach, w śmietanie i do tego trochę kwasowości jakiejś by się przydało, żeby nie była taka mdła ta pizza. No więc przecież mam w swoim foliaczku koktajlówki. I takie koktajlówki brązowe wykorzystałem, znaczy one brązowe są w kolorze, one w sumie są brązowo-zielone i one takie już są dojrzałe, w sensie już takie brązowo-zielone są dojrzałe.
Są słodkie i kwaśne zarazem, te koktajlówki. Bardzo ładnie pachną pomidorami, świetnie się pieką, karmelizują się, no bo są słodkie, tej słodyczy jest sporo, cukru mają w sobie sporo, więc karmelizują się też fajnie. No i ładnie wyglądają na pizzy i dobrze smakują i balansują się z tym słodkim, grzybowym smakiem i sosu śmietanowego smakiem. Polecam szanownym Państwu ten przepis, to znaczy przepis na pizzę też, ale taki pomysł na pizzę inną niż wszystkie, na taką sezonową pizzę, ja robię od kilku lat. Takie, no chyba odkąd się tu przeprowadziliśmy, jak mam dostęp do, stały dostęp do grzybów sezonowo, to praktycznie co roku taką pizzę sobie robię albo borowikową, albo z poćców, czyli z, borowi-, z borowików ceglastoporych, albo z kurek. Kurki też są wykorzystywane przeze mnie do kiszenia. Nie wiem, czy zerknęliście w playliście Kuchnia i Kulinaria. Są przepisy, nie przepisy, filmy na temat kiszonych grzybów. Więc opieńki kiszę namiętnie i robię z nich barszcz. Kiszę również kurki i podgrzybki. Kurki tylko w latach, kiedy jest ich bardzo dużo i nie chce mi się ich marynować, bo mam ich już sporo zamarynowanych, to wtedy również kiszę. Nadają się do tego idealnie. Dodatkowo ponoć jeszcze są, jak się je ususzy, kurki, to są dobrym lekiem na pasożyty przewodu pokarmowego, czyli jakieś tam robaczki, że kiedyś się tam korzystało właśnie z kurek suszonych, jak nie było tak dostępnych leków na takie pasożyty. Nie suszę takich grzybów, znaczy kurek, bo nie mam potrzeby, żeby je suszyć. Życzę szanownym Państwu smacznej pizzusi, takiej z sosem śmietanowo-grzybowym również w szczególności, no bo o tym jest ten film. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.